Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Mohito i oglądam dla Was nowości. Będą bardzo fajne rzeczy, ciekawe, także zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca, bo warto. Tutaj kurteczki, zobaczcie, sto pięćdziesiąt złotych do czterdziestego czwartego rozmiaru, a co ciekawe od rozmiaru trzydziestego drugiego. Tutaj takie ładne logowanie z tyłu na plecach oraz ładne pikowanie. Kurtka jest krótka, ma takie kieszonki z przodu, zapinana jest na zamek, zarówno na zamek, jak i na guziki. Kolor bardzo ładny, taki beżowy. Tutaj mamy róż, bym powiedziała taki bardziej brudny róż i tutaj macie taki bardziej mm, soczysty. I sweterki. Oczywiście na jesień nie brakuje sweterków. Tutaj bardzo ładny sweterek, taki wzór warkoczowy z takimi dżecikami świecącymi. sto czterdzieści złotych cena swetra X L i z największym rozmiarem i on też jest w takim kolorze beżowym. Jeżeli chodzi o kurtki, to tutaj jeszcze będą te same, które pokazywałam przed chwilą, tylko w kolorze właśnie granatowym i w kolorze czarnym. Bardzo proszę, kochani, na początku filmu o subskrypcję, łapkę do góry oraz pozostawienie komentarza. Jak nie macie czasu, to możecie zostawić chociaż serduszko, będzie mi bardzo miło. I teraz, kochani, zobaczcie, kolejna ściana ubrań. Piękne buty się już pojawiły. Tutaj akurat takie kozaki wysokie. Cena jest dwieście sześćdziesiąt złotych. Mamy je do rozmiaru czterdzieści jeden. Ja tutaj szukam, ale wszystkie te buty to raczej nie będą buty skórzane. Tutaj mamy tylko i wyłącznie materiał. Aczkolwiek buciki bardzo ładne, jak komuś nie przeszkadza, że są ze skóry, że nie są ze skóry, to warto sobie przymierzyć. Pojawiły się też mm, takie spodnie w kolorze brązowym. Spodnie takie materiałowe, milutkie bardzo w dotyku, a la zamsz. One tutaj z tyłu mają atrapę kieszeni, z przodu zapinane na suwak i nogawka, jak widzicie, tak bym powiedziała, delikatnie rozszerzana. Prosta, a później na dole jeszcze taka rozszerzana. Takie mam wrażenie, sto dwadzieścia złotych. Cena spodni czterdzieści dwa, jest największy rozmiar. Do tego takie, taka peleryna, pareo. Tu macie cenę sto złotych. I to jest takie wkładane przez głowę z takim golfikiem na żółta, no nie wiem jak to tam nazwać. Tutaj mamy kolejną rzecz, czyli taką krótką marynarkę, ala taka szanelka, guziczki, jak widać.
Są ozdobą. No, ona jest dość krótka i tutaj zobaczymy jeszcze cenę. Dzisiaj powiem Wam, straszny <laughs> problem będzie z cenami w tym filmie. Tak poukrywane te ceny dzisiaj, że po prostu z każdym praktycznie <laughs> produktem był problem, ale oczywiście poradziłam sobie i już Wam tą cenę pokażę. sto sześćdziesiąt złotych kosztuje i czterdzieści dwa również największy rozmiar. Do tego, jak widzicie, tutaj jest spódnica zaprezentowana. Spódnica jest taki jakby falbanek, to jest taki tiul, spódnica jest na gumie, kolor jak widzicie sto sześćdziesiąt złotych cena i czterdzieści dwa największy rozmiar. Bardzo właśnie ładnie wygląda w zestawieniu z tą, z tą krótkim, z tym krótkim żakietem. Tutaj już mamy futerko, futerko z takim kołnierzem. Zobaczymy cenę. No jest takie milutkie w dotyku dwieście osiemdziesiąt złotych i również czterdzieści dwa jest największym rozmiarem. Kolor widziałam raczej jeden, taki właśnie beżowy tego futerka. Kolejna propozycja, więc zobaczcie, jaki właśnie kolor wszedł, taki róż, ciemny róż. Sukienka jest za dwieście trzydzieści złotych i również do rozmiaru czterdzieści dwa z ładnymi guziczkami, z paskiem. Jest i falbanka, także taka ciekawa. Kolejne buty, czyli na szpileczce, wąski nosek i tutaj górą mamy taką odwijaną. Oczywiście niższe te buciki są już i zobaczymy jeszcze cenę tych butów. Widzę, że tylko w kolorze czarnym są, dwieście dwadzieścia złotych kosztują. Także jak nam się zmieści tam noga, to jak najbardziej możemy próbować sobie przymierzać. Kolejne nowości, jeżeli chodzi o swetry, bo wiadomo, że jesień bez swetra się nie obędzie. Sweterek tutaj, jak myślę, że widać, mieni się, ma taką nitkę złotą w sobie. I ten sweter jest w dwóch kolorach, jest w takim beżu oraz jest w takiej śmietance. Dekolt mamy w serek, dziewięćdziesiąt złotych, X L jest największym rozmiarem. Ma na sobie też takie fajne wytłaczane kuleczki, także bardzo ciekawy wzór. Tutaj już mamy takie cieńsze sweterki, też z ozdobnymi guzikami. Góra tutaj troszkę wyższa, X L największy rozmiar, sto dwadzieścia złotych kosztuje tak, no, swetro bluzka i jest jeszcze, jak widzicie, w takim ciemnym różu. Tutaj też adidaski i zobaczymy, co tutaj jeszcze proponują. Chciałam Wam powiedzieć, że jest dużo dzianiny w Mohito. Wszystkiej Wam na pewno nie pokażę w dzisiejszym filmie, ale jeżeli lubicie dzianinę, lubicie właśnie takie komplety, to naprawdę jest tego dużo. Tutaj płaszczyk w cenie dwieście pięćdziesiąt złotych.
Taki płaszczyk a la prochowiec w takim stylu zrobiony i on, jak widzicie, jest w dwóch wersjach kolorystycznych i do tego właśnie może być bluzeczka czy też sweterek dzianinowy. Oczywiście tutaj w komplecie ze spódnicą. osiemdziesiąt złotych, X L największy rozmiar, jeżeli chodzi o górę. Natomiast spódnica jest krótka, wąska i ona jest w cenie sześćdziesiąt złotych i X L również największym rozmiarem. Jak widzicie, tutaj kolor mamy taki beżowy, ale też nie brakuje w kolorze różowym takiego kompletu oraz sukienki. I zobaczcie, też odmiana takiego różu brudnego, e, sukienka jest właśnie w tym różu i jest w tej śmietance. E, rękaw tutaj widzę taki dla mnie trochę rozszerzany. Na dole taki gruby prążek na tej sukience jest, sto sześćdziesiąt złotych kosztuje i tutaj również X L z największym rozmiarem. I kochani, jeszcze Wam tutaj chciałam pokazać bluzeczkę. Zobaczcie, że wszedł taki naprawdę ciekawy kolor różu. Bluzka, czyli taka bardziej koszula, sto dwadzieścia złotych kosztuje, ma bufki przy rękawach, bardziej, no jest to taka wersja elegancka, a do tego mamy na przykład spodenki z takiego samego materiału, czyli możemy kupić i krótki żakiet, i do tego spodenki, i właśnie taką koszulę i będzie to naprawdę fajnie wyglądało. Podam Wam jeszcze cenę tych spodenek. Albo i nie. Dobra, <laughs> znalazłam. Znalazłam cenę sto dwadzieścia złotych. Musiałam się rozłączyć chyba, bo nie dałam rady. czterdziestka. Tutaj największy rozmiar, jeżeli chodzi o te spodenki. I tutaj jeszcze mamy jedną taką narzutkę, też w kolorze takim kri, jasno-beżowym. Tym razem ona jest taka już ala, tu mamy dwa rozmiary, sto osiemdziesiąt złotych, M na L, M na L największy. Ona już jest taka narzucana, tak jak cardigan coś, bo ta poprzednia była przez głowę. No i tu zobaczymy, jeszcze mamy jakieś fajne rzeczy. Bardzo ładnie wygląda, tutaj ta kamera trochę przekłamuje, a ten kolor bluzki jest bardzo ładny. W tym samym kolorze jest sukienka, to jest taki zielony, ciemniejszy zielony, bardzo ładny kolor, sto dwadzieścia złotych i czterdzieści dwa jest największym rozmiarem. Ona, jak widzieliście, ma taki półgolfik. Do tego spodnie. Spodnie myślę, że tutaj klasyczne, po prostu dżinsy. Tylko jeżeli chodzi o nogawkę, no to jest prosta, sto trzydzieści złotych, kosztują czterdzieści dwa, tutaj z największym rozmiarem, z tyłu po prostu Klasyczne dżinsy, także już tego nie będę po prostu wyciągać. Tutaj kamizela i zauważyłam też dużo rzeczy z frędzelami, moi drodzy, także powraca taki trend, sto czterdzieści złotych, cena kamizeli, czterdzieści dwa największy rozmiar. No i tak jak mówiłam, dużo dzianiny, tutaj kolejna, ta jest o wiele ładniejszy, o wiele ładniejszy komplet jest tej niż tej przed chwilą, co pokazywałam, osiemdziesiąt złotych. I tutaj mamy taki do tego krótki golf z takim dekoltem, no taki luźny jest ten golf, sto czterdzieści złotych, X L tutaj największy rozmiar. Zobaczcie, on jest taki krótszy, zobaczcie, gdzie on się kończy i od razu ten rękaw taki szerszy, także no tak ciekawie by to wyglądało właśnie z tą spódnicą i one są jeszcze w kolorze takim ecru. Tutaj mamy kolejną rzecz, czyli taką kurteczkę jakby zamszową i co ciekawe też zwróćcie uwagę na frędzle przy rękawie. Zobaczymy sobie ceny. Tutaj mamy dwieście osiemdziesiąt złotych, czterdzieści dwa to największy rozmiar, jeżeli chodzi o tą kurtkę. I kolejne rzeczy, taka koszula również z frędzlami. Także no taki ciekawy akcent nam się pojawił. sto pięćdziesiąt złotych cena, również czterdzieści dwa największy. I jest ta sukienka, ten sam kolor co bluzeczki, ale tutaj mamy właśnie wersję inną, czyli mamy taką sukieneczkę i tu jest cena sto dwadzieścia złotych, no i też czterdzieści dwa największy, także dzisiaj bardzo mało rzeczy, żeby było po prostu większe wszystko, do tego czterdzieści dwa lub ta X L K. Tutaj kolejna rzecz dzianinowa, sweterek za sto dwadzieścia złotych, X L K jest największy rozmiar i do tego mamy na przykład spodnie. Ten materiał jest taki prążkowany, spodnie są proste, mają prostą nogawkę. Tutaj jest cena sto dwadzieścia złotych i ta X L K największa. Możemy sobie stworzyć kom-, komplet w ciemniejszym beżu lub właśnie w jaśniejszym. No i ta bluza też posiada kaptur. Także taki, takie ciekawe właśnie komplety się pojawiły. I kolejną mamy na przykład taką sukienkę. Sukieneczka, kochani, ma taki z tyłu dekolt, dość wycięty, kosztuje sto trzydzieści złotych i również cena, i również rozmiar X L. I tutaj mamy ją jeszcze w kolorze zielonym, oprócz czarnego. Mamy też takie botki na płaskim. Botki są zapinane z jednej strony na suwak, więc łatwiej będzie nam wsunąć nogę. Zobaczymy jeszcze w jakiej cenie. Tutaj proponują sto siedemdziesiąt złotych. Jest propozycja za takie czarne botki z takim elementem ozdobnym na boku. No i oczywiście pojawiło się mnóstwo innych swetrów. Tu mamy dekolty w serek za sto złotych.
Oczywiście w różnych wersjach kolorystycznych. Do tego dżinsy, no i mamy też sweterki pod szyjkę. Te też mamy w różnych wersjach kolorystycznych i tutaj też cena sto złotych, X L jest największym rozmiarem. No i co? Mamy trochę czerwieni, mamy trochę beżu, mamy krateczkę czarno-czerwoną, także ciekawe elementy kolejne. Tutaj Wam pokażę kamizelkę. No i kamizelka jest do czterdziestego czwartego rozmiaru, kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. Jest w czerni, jest w ekri. Tutaj kolejny sweterek, taki ciekawy, prążkowany z kamyczkami, sto czterdzieści złotych, L K, największy rozmiar. I tutaj do tego mamy taką spódnicę w kratę, czarną, czerwoną z paseczkiem. Nie wiem, czy mi się tutaj uda tą cenówkę znaleźć, jak o, chyba jest. I tutaj mamy sto dwadzieścia złotych, czterdzieści dwa jest największym rozmiarem. Troszeczkę widzę tutaj skaju, sukienka też takim, z takiego materiału jak spódnica i ta sukienka jest z kołnierzykiem, kosztuje sto osiemdziesiąt złotych, również czterdzieści dwa największy rozmiar. No i kolejne <laughs> sweterki, tym razem paseczki. Ten jest naprawdę bardzo ładny, kosztuje sześćdziesiąt złotych, X L jest największym rozmiarem i macie tutaj czerwony, fioletowy, szary, ale ten pierwszy jakoś tak najbardziej do mnie przemówił. No idziemy, kochani, zobaczyć, co tam jeszcze ciekawego. Tu mamy natomiast golfy. Golf już taki bardziej przy szyi za siedemdziesiąt złotych, X L K największy rozmiar. Jak widzicie, tych golfów jest mnóstwo. Czarne paseczki, beżowe, brązowe, czerwone, zielone. Do koloru do wyboru, do wyboru. Myślę, że cena nie za wysoka. Na pewno każdy się z nas przyda. Taki golf teraz w tym sezonie jesieni, zima. Bardzo fajne są też te sukieneczki. Dla mnie to jest jako sukienka osiemdziesiąt złotych. Tutaj macie chabrową i czarną. No taka ciekawa ozdoba te guziczki. No i kolejne rzeczy. Jak widzicie, dżinsy, jest i trochę beżów, brązów. Tutaj mamy wersję, kochani, premium. Tu macie z alpaką. Sweter za sto siedemdziesiąt złotych, X L z największym rozmiarem. I z tego co widzę, są w dwóch um, kolorach, taki chabrowy i beżowy. Dżinsy bardzo fajne są też sportowe um, rzeczy. E, Tutaj jeszcze zwróciłam uwagę na kamizelki po sto sześćdziesiąt złotych i czterdzieści dwa. Największy rozmiar jest w szarości i jest w czarnym. I kochani, lecimy dalej. Kolejne sweterki, paseczki czarno-białe. Tutaj mamy troszkę wyższy ten Taki półgolfik, sto trzydzieści złotych. X L jest największym rozmiarem. Takie guziczki tutaj na boku. Mamy go też w wersji takiej brązowej. No i jakieś tam podkoszulki jeszcze. I tu mnie zaciekawiły botki. Botki macie sznurowane w kolorze czarnym oraz w kolorze takim beżowym. Zobaczymy sobie cenę, dość wyższe są. dwieście trzydzieści złotych. Także na ten moment, zobaczcie, jest wybór, jeżeli chodzi o swetry, o jakieś dzianiny, o buty. Kurtek tak dużo już teraz nie ma. Jeszcze coś tam pozostawało, ale no już nie będę się powtarzać. Natomiast no i sweterków mnóstwo. Za sto trzydzieści złotych kolejne sweterki z kokardkami. Zobaczcie, macie też różne wersje kolorystyczne. I szary właśnie, i ten różowy, bardzo ładny. Jest też śmietankowy. No i do tego oczywiście pasują niezmiennie dżinsy i są też swetry sto procent wełna. Jak ktoś nie ma uczulenia, to za sto siedemdziesiąt złotych. Do X L-ki widzę, że w dwóch kolorach są taki zielonkawy, oliwka bardzo ładny i czarny. Tutaj powiem Wam, że śliczny kożuszek. Jest tak milutki tutaj w środku. dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje, czterdzieści dwa, no niestety najmniejszy rozmiar, ale naprawdę jest fajnie wykonany, ładnie to wygląda i jest bardzo milutki, także myślę, że no, będzie bardzo ładnie wyglądał w jakiejś spódnicy czy spodni. I widzę, że on też był w kolorze czarnym. I tutaj oczywiście też torebki, dużo jest już szalików, właśnie dodatków, torebek po sto dwadzieścia złotych. Tutaj widzę, te torebki są także do koloru, do wyboru, beż, brąz, kamel, czarny. No w tej chwili jest naprawdę bogata oferta i te u góry po dziewięćdziesiąt złotych. I kochani, na dzisiaj będziemy kończyć. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.